Dzień dobry, z tej strony Anastazja Warzycha, kanał Ujawniamy. Dziś mam przyjemność gościć piosenkarza, komika oraz gwiazdę TikToka, Pan Savyan. Zapraszam do wywiadu. Dzień dobry, Pan Savyan. Jestem Anastazja Warzycha, jestem dziennikarką z kanału Ujawniamy. I dziś porozmawiamy o, o twojej twórczości.
Bardzo mi miło.
No, jak wiadomo, jesteś piosenkarzem, komikiem e, oraz e, wiralem teraz na TikToku, e, jeśli chodzi o twój e, utwór. I chciałabym ogólnie właśnie teraz e, troszkę poruszyć te tematy artystyczne. Mm, Chciałabym ciebie zapytać, e, jak zaczęła się twoja przygoda z muzyką?
Spoko.
E, Była to taka natychmiastowa pasja, czy stopniowo to odkrywałeś, czy może to jest tylko taka zabawa dla ciebie?
No, e, chciałbym powiedzieć od razu, że skończyłem szkołę, e, jestem po szkole muzycznej. E, grałem jako dziecko na balalajce i e, takim instrumencie jako bajan. Ja nie wiem, czy pani kojarzy, to taki e, słowiański akordeon.
Mm,
I wtedy miałem tam może tam jedenaście lat czy coś takiego, ale zawsze marzyłem grać na gitarze i kiedy e, e, przyszedłem do szkoły muzycznej, e, miałem ten wstępny egzamin. No i pan powiedział, że, e, ma, e, że, że ja mam tam ten e, muzyczny słuch, ale niestety nie mamy e, tej klasy e, gitary i e, zostałem zaproponowany e, grać na balalajce. No nie miałem e, wtedy <laughs> takiej opcji jako dziecko, żeby od razu e, mówić nie. E, więc e, skończyłem pięć lat tych studiów muzycznych na takich e, ludowych instrumentach. A wtedy już kiedy byłem studentem, to zacząłem grać na gitarze i występować z takimi numerami mniej więcej stand-upowymi. A potem już w trakcie tego koronawirusu, kiedy mieszkałem w Kijowie, to zacząłem pisać z początku takie krótkie, takie sketchowe piosenki i wtedy coś tam też miałem jakichś ta, takich wiralów i wtedy zdecydowałem to wypuszczyć już tak jako artysta takie całe piosenki.
Rozumiem. Ym, Chciałam też ciebie zapytać, jak twoim zdaniem twoje życie zmieniło się, odkąd y, stałeś się i tak naprawdę z dnia na dzień stajesz się coraz, ba- coraz bardziej rozpoznawalny?
No, nie, nie mogę tak jeszcze powiedzieć, że tam życie tam kardynalnie się zmieniło, bo tak teraz właściwie żyłem sobie kartę miejską, więc spokojnie z tym, że jeżdżę tam transportem publicznym i chodzę jako zwyczajny człowiek po ulicach, tak. Ale w sprawie pracy teraz tak mam Dużo różnych zapytów na występy i teraz już mam taki godzinny program z zespołem, więc to mnie bardzo cieszy, że teraz tak pracuję jako artysta na cały etat, ale mam tak dużo do zrobienia i nowych teledysków, i piosenek, więc wszystko to robię sam i ogarniam swoje social media też sam, więc to tak, taka praca dwadzieścia cztery na siedem.
Rozumiem, czyli y, jeszcze nie spotykasz się tak za bardzo z sytuacjami, gdzie ludzie rozpoznają cię na ulicy i na przykład zaczepiają, chcą zrobić zdjęcie, porozmawiać, poznać bardziej.
Czas od czasu to, to się zdarza, ale tak ja w życiu nie mam wąsa, więc to może jest takim faktorem nierozpoznawalności i teraz jest gorąco, więc nie mam z sobą tego sweterku, ale czas od czasu ktoś tam może mnie poznać tam i prosić o zdjęcie, więc zawsze chętny i zapraszam.
Rozumiem. Mm, Chciałabym cię zapytać o jeden utwór, e, dokładnie o Miasto Miłości.
Tak.
E, chciałabym zapytać, co cię zainspirowało do napisania tej piosenki i jak właściwie możemy ją zinterpretować?
No, ja myślałem, żeby napisać piosenkę na walentynki, tak, żeby ona była trochę taka z jednej strony ironiczna, z drugiej strony miała takie nostalgiczne brzmienie, taki klimacik takich audiokaset, tak, i takich w takim stylu takich ballad popowych z lat dziewięćdziesiątych, z tych takich Diamond Collection, <laughs> więc i zdecydowałem zrobić tak, tak um, wymyślić to miasto miłości i żeby była taka metafora takiego, takiej przestrzeni, e, gdzie można tak się fajno tak czuć i wyrazić swoje takie uczucie do bliskiego e, człowieka.
Jasne. Mm, Zgłaszałeś e, swoją kandydaturę do Eurowizji, prawda?
Prawda, prawda.
E, Powiedz mi, bo no jak wiemy, e, została wybrana Luna. Ale czy mimo wszystko czujesz w sobie tą siłę, żeby spróbować e, jeszcze raz w przyszłym roku?
Tak. No, to zależy od tego, czy będę miał taki utwór eurowizyjny, tak, bo jak widzimy, że to są takie zasady mniej więcej e, takiego komercyjnego popu, tak, i ja jeszcze w takich klimatach e, radiowych jeszcze tak na sto procent nie działam, tak, e, więc e, nie mam nic przeciw, aby w następnym roku się zgłosić i mam nadzieję, że to może być, moim zdaniem.
Yy, czy chciałbyś nam troszkę uchylić rąbka tajemnicy, jeśli chodzi o twój proces twórczy? Skąd czerpiesz pomysły na nowe utwory?
E, no, e, twórczość, taki temat e, z jednej strony bardzo poważny, a z drugiej strony jak działam w tej e, rozrywkowej takiej strefie, e, że niektórzy mogą tak myśleć, że to jest tam, nie jest tak poważne, ale zawsze mam inspirację wszędzie i, i mam z sobą te voice memos i zawsze kiedy coś tam wpada do głowy, to zawsze ja tak nagrywam ten kawałek, tak, taką a cappellę i wtedy już siedzę w domu i myślę, jak to zrobić, z tego zrobić jakiś taki utwór w całości. I ta inspiracja przychodzi w takich różnych miejscach, na przykład pod prysznicem, zawsze się czuję tak bezpiecznie, bo mam wodę w domu, tak, i wtedy coś tam wpada do mnie, na przykład ten gitarowy riff Amaretto, to wymyśliłem pod prysznicem, tak, bo tak taka była idealna temperatura i ona tak, miałem takie zamknięte oczy i taki, miałem sobie taki impuls taneczny i tak od razu coś tak udało się e, zrobić taki ten riff i od razu zapisałem na ten dyktofon, więc już mamy to.
Rozumiem. To jeszcze tak w nawiązaniu właśnie do twojej twórczości. Trzy dni temu wypuściłeś piosenkę e, kolejną, e, Retrogradacja Merkurego.
Tak.
I powiedz mi, interesujesz się astrologią w jakimś stopniu, czy chciałeś po prostu stworzyć taką pocieszającą piosenkę dla ludzi ciężko przechodzących ten okres re- redo- retrogradacji?
Dokładnie. <laughs> No, ja, ja, ja nie mogę tak e, powiedzieć na sto procent, że jestem takim zodiakarem, tak, e, ale z drugiej strony widzę, że to jest taki temat e, gorący i widzę tam na relacjach e, na Insta, kiedy ludzie tam piszą, o matko, retrogradacja jest blisko, wszystko pada z rąk, tak, i e, więc zdecydowałem, że to może być e, taki lu-, e, takie luźne podejście do e, tego tematu, więc czekałem na, na następną retrogradację, która jeszcze wciąż trwa, tak, i więc ten release zdecydowałem tak zrobić na początek, żeby ten okres był trochę tak łatwiejszy do przeżycia.
Rozumiem. A jak oceniasz swoje samopoczucie w trakcie tej retrogradacji Merkurego?
No miałem e, emisję odcinku Mam Talent e, z swoim udziałem, tak, więc myślę, że retrogradacja też tam trochę jest.
Widać, że, widać, że bardzo pozytywnie ci służy w tym miesiącu, także <laughs> powiedz, jak widzisz rozwój swojej kariery na ten moment?
<laughs> No. Mam. No, a na ten moment e, chciałbym mieć e, taki godzinny program i e, koncertować e, po kraju z e, swoim takim e, e, show z piosenkami dla siebie i twojej mamusi, tak? I, e, a dalej jak, jak, jak będzie, to będzie, tak? Nie mam w planach już tam siedzieć i czekać, e, kiedy tam coś tam spadnie na jakiś tam sukces, ale e, tylko tworzyć i pisać, bo już mam tam dużo napisanych i gotowych do publikacji utworów, i więc piszę jeszcze wciąż, więc zobaczmy, jak tam będzie.
Słuchaj, a lepiej odnajdujesz się w świecie muzycznym czy w świecie filmowym? Bo też widziałam, że miałeś możliwość występować w wielu produkcjach i chciałabym, żebyś opowiedział o twoich doświadczeniach na planie filmowym. Czy któryś bardzo też zapadł ci w pamięci, że chcesz dalej rozwijać swoje aktorstwo?
No tak, ja jestem jeszcze zawodowym aktorem, skończyłem szkołę dramy Germana Siedakowa, kiedy mieszkałem w Moskwie, i w Warszawie skończyłem laboratorium Meisnera, to takie aktorskie, aktorska taka laboratoria tam, która trwała dwa lata, więc mam doświadczenie na różnych planach w różnych krajach. W zeszłym latem miałem jedną rolę w, w produkcji tak, takiej międzynarodowej, gdzie reżyserem był Francuz i grałem tam z Melanie Thierry jedną scenę. Więc teraz w Polsce też mam już na koncie tam trochę produkcji, na przykład tam Matyldę na T V P, Przyjaciółki, jeszcze tam trzy tam filmy fabularnych. Też tam takie na, na ten czas role nie są takie wielkie, ale jak mówią, że nie ma małych ról, tak? Tylko są takie małe aktory, więc um, e, chciałbym też się rozwijać w tym kierunku, ale taki problem, że tak praca aktorska to dziewięćdziesiąt procent to jest oczekiwanie, tak? Bo to zawsze czekasz na zaproszenie na casting, potem na casting, potem na wyniki castingu, potem czekasz na planie, potem czekasz na premierę produkcji i więc e, można moim zdaniem trochę się zwariować, kiedy pracujesz e, tylko na sto procent e, jako aktor, tak? E, więc ja teraz jestem otwarty na propozycje, ale e, w, e, pomiędzy tymi produkcjami ja mam czas, żeby tak coś robić proaktywnie w muzycznym kierunku.
Rozumiem. E, chciałam jeszcze zadać jedno pytanie. E, czy chciałbyś coś powiedzieć młodym twórcom muzycznym, który, którzy też dopiero zaczynają swoje pierwsze kroki w tej branży?
Tak.
Mm, jakieś takie słowa wsparcia dla nich, żeby nie, nigdy nie zapominali o tym, co jest dla nich najważniejsze, czyli ten rozwój?
No, myślę, że dla twórcy to jest ważne, żeby tak czuć siebie i e, rozumieć, czego tak chcesz w środku, tak? Bo moim zdaniem nie trzeba tak iść za tymi trendami, bo kiedy idziesz za trendem, ty już nie, nie jesteś trendem, tak? To moim zdaniem lepiej robić to, co ci podoba, tak? I wtedy przyciągniesz tym swoich potencjalnych fanów, tak? I wtedy możesz być takim królem tak swojej takiej strefy, swojego gatunku, tak? I teraz moim zdaniem to jest dobrze, że mamy dużo tych social media i można wyrzucić kawałki, testować i od razu widzisz tam jakiś, masz ten feedback i swój taki widzisz ten kierunek dla podalszego rozwoju.
Dobrze. E, ostatnie jeszcze moje pytanie jest na temat e, twojego właśnie wizerunku, e, bo korzystasz ze sztucznych wąsów, jak chyba zdążyłam zauważyć, i chciałam cię właśnie o nie spytać.
Tak.
E, dlaczego? Dlaczego wybrałeś taki element?
No bo wąs to jest taki symbol męskości, tak?
Mhm.
I e, to jest jeszcze taki, taka oznaka tych dziewięćdziesiątych lat, bo myślę, że tam e, każdy tam, nie, nie wiem, tam może każdy drugi e, ojciec miał e, wąs, tak? I to był taki symbol e, takiej e, sensualności. E, I to myślę, że ten sweterek i wąs, one tak mają w sobie taki, no, taki nostalgiczny taki duch, tak?
Mhm.
I dlatego zdecydowałem, że one będą, ten wąs będzie ze mną.
Dobrze. To bardzo ci dziękuję za, za dzisiejszy wywiad.
Dziękuję, Anastazja.
E, życzę ci miłego dnia i rozwijaj się dalej.
Wzajemnie. <laughs> Dziękuję, dziękuję. Miłego dnia, Anastazja. Bardzo było miło.
Mi również było. To do usłyszenia.
Do widzenia.
Pa, pa.
Pozdrawiam Wrocław. Pa, pa.